Hej, jest czwartek, 6 czerwca i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem 5 na 5. Dzisiaj postaramy się w tempie ekspresowym, bo czasu jest niewiele. Mamy Vulture Cinematrix, mamy taki gridzik tutaj, który musimy w odpowiednich koordynatach wpisać odpowiedni tytuł filmu. Dwayne Johnson 2000, 2015 a 2014. Spróbujemy Southland Tales. Okay, zaliczy? Nie zaliczy? Zaliczyło. Dobra, ok. Numer w tytule. Fast and Furious, Furious 7 na przykład. Ok, może być. 100 milionów na box office. Nie wiem, Hobbs and Shaw. Maggie Smith 2005 do 2014. Spróbujmy Order of the Phoenix. I tutaj 100 milionów możemy sobie od razu wpisać Deathly Hallows. A, to może zostawimy sobie i wpiszemy, bo cały czas w Harry'ego Pottera pójdziemy. Harry Potter and the Half-Blood Prince. A Deathly Hallows damy sobie tutaj. Marion Cotillard 2005 do 2014. Inception. Two Days, One Night. I 100 milionów na box office to prawdopodobnie będzie Dark Knight Rises i jedziemy. Pierwszy, który udało mi się skończyć w pełni, bo trochę więcej przemyślałem, gdzie wsadzić który tytuł. Dobrze, plot words. Mamy podpowiedzi tutaj, NASA, 9 podpowiedzi. Przepraszam, była króciutka pauza. New Mexico, spróbujemy Interstellar. Biological Weapon. Broń biologiczna w Nowym Meksyku i NASA. Marsjanin. <laughs> Totalnie zupełnie nie o tym, ale epilepsja. Gattaca? Ale to też nie może być to sekretne laboratorium. Ok, próbujemy Oppenheimer. Wow, nie dali nam Oppenheimera na tym. Chemia. Ile razy mam wpisać tego Oppenheimera? Chemia, biologia, wszystkie inne evolution. No, nie ma nawet nuclear threat. Wszystko pasuje teraz. Atomic Bomb. Pewnie Abominable może być. I wypuszczony w 1971. Three Island coś tam Massacre.
Prawdopodobnie będę zły na siebie, jak wyjdzie. The Andromeda Strain. Niestety nie znam tego filmu. Framed. Mamy kadr z filmu i zgadujemy jego tytuł. Spróbujmy Last Night in Soho. Ale nie ma. Pellicci. Może Bronx Tale, chociaż za jaskrawe kolory moim zdaniem były, a nawet nie ma go na liście. Tu rozpoznaję chyba kolegę. Spróbujemy Many Saints of Newark. I co, pojawi się, czy nie? Nie. Ok, no to jedziemy dalej. Ok, to jest dwóch braci, prawdopodobnie gangsterów w Wielkiej Brytanii. Tom Hardy gra obie postaci. Box Office Game, 1993 rok, 26 listopada. Mamy 5 najlepiej zarabiających filmów. Pierwszy, kupujemy podpowiedzi, 27 milionów. Chris Columbus reżyseruje. Home Alone 2, ale wydaje mi się, że to może być za późno na to. Robin Williams i Sally Field. A, pani Doubtfire, tak? Znowu chwila pauzy i już jedziemy dalej. A faktycznie gdzieś ostatnio pokazywano, że Sally Field w tym filmie miała przecież rację, <laughs> martwiąc się tym, co wyrabia Robin Williams jako pani Doubtfire. Barry Sonnenfeld. Rodzina zrobiła się właśnie trochę dziwniejsza. John Cusack i Raul Julia. Christopher Lloyd. Czy to są Family... Boże. Addams Family Values? Okej, nie pamiętałem, że John Cusack gra, bo pamiętałem przede wszystkim, wiesz, ta Anjelica Huston, nie? Grała Mortycję. Warner Brothers, 11 milionów. Skazaniec, policjant i hostage. Zakładnik, który spowoduje, że jeden z nich będzie bohaterem. Kevin Costner i Clint Eastwood. On the Line of Fire może? Nie? JFK? In the Line of Fire. In the Line of Fire. Potrzebuję więcej informacji. A, dobra, okej, to jest Perfect World. I Walt Disney. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. To zrobimy Trzej Muszkieterowie. Three Musketeers.
Okej, to jest właśnie ten z piosenką Trzech Panów Roda Stewarta, Bryana Adamsa i Stinga. Universal. Ma dobrą przyszłość, jeśli dożyje następnego tygodnia. Al Pacino i okej, to jest życie Carlita. Całkiem, całkiem interesujący tydzień. Ok, Cine to Nerdle. Mamy 16 podpowiedzi, przekładamy je tak, żeby ułożyć 5 tytułów filmowych. Mr. Clean. Francis Ford Coppola i Rogue Kernel to będziemy układać dzień, czas apokalipsy. Wietnam. Może Fireworks? Nie. Dobra, to zrobimy w takim razie Hail Caesar. Hollywood, Caesar, Coen Brothers, Tilda Swinton, Mute Girl, Day Out, Alien Creatures, Baby Joe Pantoliano i Day Out. Ooh. Okej, A Quiet Place. A, zapomniałem o tych fajerwerkach. I to będzie Mr. Clean. Nie pamiętam jako kto. Ale niech będzie. Czy ktoś jeszcze tutaj może być z bracia Coen? Baby's Day Out. Ok. Wszystkie pauzy spowodowane <clears throat> alergią. <laughs> Dobrze. Co tu dalej? Day Out. Caesar może tu. Rogue Connell, Mute Girl i Caesar. Gorilla? Okej, Wojna Planety Małp. To film, którego nie widziałem, więc nic więcej o nim nie powiem. Tak? Widziałem Dawn of the Planet, Rise, Dawn, a Wojnę jeszcze nie. Ok, i mamy teraz 16 tytułów filmowych i układamy je tak, żeby ułożyć motywy, które je łączą. Fault in Our Stars, Ferrari i Divergent. We wszystkich gra Shailene Woodley. Tak samo jak Descendants. Aloha, Forgetting Sarah Marshall. 51 randek. I coś jeszcze dzieje się na Hawajach chyba. Okej, tu widzę jeszcze Kristen Bell. Zrobimy jakoś inaczej. Bad Moms, Frozen.
Veronica Mars, Kristen Bell, Notebook, Aloha i Sherlock Holmes i Red Eye zamienimy. Aha, Rachel McAdams i Drew Barrymore, ale mówię, wydaje mi się, że jeszcze coś mogło być na Hawajach. Jeszcze raz Aloha, Forgetting Sarah Marshall i The Descendants, tak, i to się zgadza. Jest wszystko na Hawajach i sławni ludzie w filmach. Okej. Hilary Swank nie grała, Amelia Earhart. Okej, mamy to, ta, która zniknęła z samolotem. Nelson Mandela. No, to ciekawe, że trzeba znać znanych ludzi, a nie aktorów, a zazwyczaj w drugą stronę to łatwiej. Andy Kaufman, Człowiek z Księżyca. Elżbieta II. Elizabeth II. Chuck Berry. A, i Andre 3000 go grał. To nie jest Chuck Berry. <laughs> O, jest Chuck Berry. Nie, Chuck Berry, tylko Jimi Hendrix. <laughs> Znowu chciałem zgadywać Bruno Ganza, przecież to Adolf Hitler. Johnny Cash. Orson Welles. Truman Capote. Alfred Hitchcock. Margaret Thatcher. Coco Chanel. Jim Morrison. Tutaj jest podobieństwo, jest naprawdę uderzające pomiędzy, i nawet jak śpiewają, jest dosyć podobne. Marilyn Monroe, Michelle Williams grała cię, ale nie tylko, bo na przykład Ana de Armas i Mahatma Gandhi. A może nie będę wpisywał tego imienia, bo na pewno się zbłaźnię. Okej, mamy wszystkie rozwiązane. Znaczy, no nie wszystkie, ale tutaj akurat w tym quizie się udało. Dziękuję bardzo za obejrzenie kolejnego odcinka i zapraszam na kolejne, a także na słuchanie podcastu 5 na 5. Do usłyszenia. Pa.